Dzień dobry, witam wszystkich bardzo gorąco, z tej strony Dawid, śniadaniowy vlog. Dzisiaj będę waszym reporterem. Jak widzicie, po raz kolejny jesteśmy na łonie natury, otwarte powietrze. <sighs> Piękny zapach, a zapach ten wiąże się z tym, że tutaj nawozili pola. <clears throat> Także wam powiem, że grubo. Jeżeli chodzi o pogodę, to chyba zarzucę w ogóle sobie... Przepraszam, przepraszam, zarzucę sobie taki kaptur. Naprawdę nie ma ciepło. Skończyły się wakacje, skończyła się sielanka taka letnia. Jesień, naprawdę jesień już nadchodzi. I powiem szczerze, dzisiejszy temat będzie takim właśnie, taką nostalgią jesienną. Ponieważ pod ostatnim filmem z gimnazjum bardzo dużo pojawiało się jedno pytanie. Czy opowiesz coś na temat szkoły średniej? Ponieważ pod tematem, czy byłem kujonem, już zaczęły się te pytania, a pod gimnazjum po prostu rozszalały. Ponieważ ostatnio właśnie mówiłem o gimnazjum, że to gimnazjum nie bardzo mi się podobało i tak dalej, to dzisiaj opowiem o szkole średniej. Dzisiaj nie pokażę tutaj na smartfonie żadnej osoby, nie zacytuję, ponieważ było tych pytań bardzo dużo i jeżeli pokazałbym jakąś osobę dzisiaj, że ona zadała to pytanie, to inne osoby mogły poczuć się oszukane, że były pierwsze, a ich nie pokazałem, nie odkopałem po prostu tego komentarza. Ale pamiętajcie, pod tym filmem możecie zadawać kolejne, prosiłbym tylko już o takie nieedukacyjne, to znaczy nie o szkole, ok? Mam nadzieję, że następny temat zadany przez Was, jeżeli wybiorę w ogóle jako następny temat temat widzów, to chciałbym, żeby ten temat nie był związany ze szkołą. Dzisiaj pogadamy sobie o technikum i powiem tak, jeżeli chodzi o technikum, to był najlepszy okres mojego życia, jeżeli chodzi o edukację. I ja Wam powiem zaraz dlaczego. Zacznijmy od podstawówki. Podstawówka była takim okresem, że tam było po prostu masa dzieciaków. Tam była masa dzieciaków, każdy z nas był dzieckiem, bawiliśmy się, bla, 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 głupko, jakieś głupie zabawy i tak dalej. Gimnazjum, tak jak mówiłem, połowa ludzi jeszcze tkwiło w tej podstawówce mentalnie, połowa już tak pod koniec gimnazjum zdawała się być osobą taką, jak można by powiedzieć, no może nie dorosłą, ale już tak pod młodzież podchodzi. Natomiast jeżeli chodzi o technikum, to mamy już do czynienia z osobami prawie dorosłymi. Jeżeli byliście w liceum czy w technikum, to też oczywiście pod koniec zdobywacie pełnoletność, co oczywiście nie świadczy o tym, że jesteście, że tak powiem, w pełni rozwinięci tutaj. Ale nie chcę dzisiaj nikogo obrażać. Dzisiaj co nieco powiem o technikum, ale powiem tak ogólnikowo, żeby tutaj żaden z moich kumpli się nie poczuł jakiś urażony czy coś, bo może ktoś ogląda i by powiedział, ej, ale to chyba o mnie mówiłeś w materiale, co? Że ja byłem ten głupi. Nie, dzisiaj tak nie będziemy gadać. Słuchajcie, jeżeli chodzi o technikum, ja chodziłem do technikum w moim mieście. Ono już nie istnieje niestety. Po prostu zamknęli, zrobili z tego jakiś... Co? Chciałem powiedzieć dom publiczny. Dom kultury. Dom kultury. Przepraszam, muszę, bo jest tak zimno wieje. Mam nadzieję, że w ogóle to będzie słychać potem, jak to będę montował, to wyjdzie. Zrobili z tego dom kultury, a szkoda, ponieważ naprawdę bardzo fajnie tam się uczyło. Więc tak, zacznijmy od podstaw.
W podstawówce was ostrzegali przed gimnazjum, że jak się nie będziecie tu uczyć, to w gimnazjum sobie nie dacie rady, bo tam to zobaczycie. W gimnazjum nas ostrzega. Ja się rozglądam, przepraszam, bo tu taki pies chodzi. Gościu po prostu wyszedł z psem, bez smyczy i kagańca i ja się boję. Dobra, okej. Animal Planet. Jeżeli chodzi o gimnazjum, to tam mówili, że w liceum to zobaczycie, to będzie dopiero dyscyplina. W liceum czy w technikum mówili, że o, jak pójdziecie na studia, to już to, jak jeżeli tu już nie dajecie rady, to może od razu skończcie edukację na szkole średniej. Więc jeżeli chodzi o takie straszenie, to się nie bójcie, jeżeli was tak straszą, to tylko po to, abyście się po prostu przyłożyli i uważali, żebyście nie olewali tych przedmiotów. Jeżeli chodzi o technikum, byłem wrzucony do klasy z 20 kilkoma facetami, sami faceci, paruwa party, moi drodzy, żadnej dziewczyny. Gdzieś tam oczywiście w szkole były klasy licealne zmontowane, nawet technikum, no, takim profilu, może informatyk, niektóre były technika, jak to? Mechanik samochodowy. I tam też jakaś jedna dziewczyna gdzieś się przewinęła. Ale powiem wam, nawet i dobrze, że żadnej dziewczyny nie było, bo jeżeli jest przynajmniej jedna, dwie dziewczyny, <clears throat> zaczynają się problemy. Ja już tu nie mówię o to, że każdy by chciał podrywać, bo to nie zawsze tak jest. Czasami są dziewczyny takie, których się po prostu nie da poderwać. I tu nie dlatego, że po prostu jest taka ciężka do zdobycia, ale po prostu czasami po prostu nie ma ochoty nikt podrywać danej dziewczyny, jeśli wiecie, o czym ja mówię. No, żeby tak wyjść dzisiaj tak z pogodną twarzą. Pogadajmy teraz o dobrych rzeczach. Dogadywaliśmy się. Od samego początku było ciężko, ponieważ jak jesteście wrzuceni po takim gimnazjum, że każdy jeszcze coś tam robił, co chciał, to tu już jest szkoła średnia, słuchajcie. I teraz jak zagadać do osoby, która jest w ogóle z innego miasta i w ogóle z innego powiatu i tak dalej, ponieważ to był taki zlepek osób, które przyjechały, na przykład jeden miał dojazd autobusem, że żeby na 8, to musiał o 5 wyjeżdżać, w ogóle jeden miał 5 minut do szkoły, drugi tylko przez ulicę przeszedł, trzeci samochodem już dojeżdżał, chociaż nie miał prawa jazdy jeszcze, no wiecie, no to jest technikum, każdy orze jak może. I powiem szczerze, że było fajnie. Głównym takim tematem, dzięki któremu dane osoby się zakumplowały, to były gry komputerowe. I nie ma co ukrywać, gry komputerowe to był najfajniejszy temat. Już drugiego, trzeciego dnia utworzyły się takie małe grupki i już widać to było na lekcjach czy na przerwach, te osoby rozmawiały o danych grach. Jeżeli ktoś podsłuchał, ej, ja słyszałem, że gracie w Heroesy, no to ta osoba już się z nimi dogadywała. Grali potem po szkole czy przed szkołą, nawet jeżeli było później, na późniejsze lekcje, to się grało, czy tam grali w Heroesy, czy na przerwach w Mortal Kombat, czy tam jak na przykład w moim przypadku to Call of Duty graliśmy jedynkę, dwójkę, później w CS-a 1.6 się grało. I też Warcraft 3. No i oczywiście gry to był taki temat, który gdzieś tam troszkę te takie więzi gdzieś tam zacieśnił. Zacieśnił? Zaciaśnił. Zaciaśnił się chyba. Halo? Czy się mówi zaciaśnił? Zaciśnił.
Jakoś tak po prostu lepiej się potrafiliśmy dogadywać. Jeżeli chodzi o edukację, były przedmioty trudne, były przedmioty, które wydawały się nam bezużyteczne, były przedmioty, których nie dało się ogarnąć, w moim przypadku ta chemia nieszczęsna. Na szczęście ona też tam była dosyć lightowo, bo to była chyba jedna godzina tygodniowo. Jeżeli chodzi o fajne przedmioty, to były też przyjemne, były związane z informatyką, były związane z danym przedmiotem czy kierunkiem. Także to były praktyczne. Jak się tego człowiek uczył, to wiedział, że mu się to przyda, po prostu już to widział, tak? Jeszcze najfajniejsze, jak były przedmioty, gdzie coś się tworzyło, tak? Pisało coś jakieś na komputerze i to zaczynało tam działać, to zaczynało żyć. Tym faktycznie dało się w jakiś sposób gdzieś tam manipulować, tak? Jakieś skrypty, coś tam człowiek konfigurował, routery na informatyce czy coś. I to faktycznie widać było, że to ma sens. Najgorsze to są takie, wiecie, no, jakaś chemia gdzieś tam na kartce, to w ogóle się nie przydawało, ja nie wiem. Język polski uwielbiałem. Matematyka potrafiłem, ale nie lubiałem. Na WF-ie pamiętam, na WF-ie to bardzo dużo osób nie ćwiczyło. To była masakra. Osoby, które normalnie w miarę były sprawne i tak dalej, zawsze gdzieś tam śmigały, jak była przerwa, to pierwsze na papierocha leciały, a potem nie, bo kolano boli czy coś tam i tam. To było śmieszne w ogóle, te WF-y. Teraz z tego, co chyba wiem, to w szachy mają grać, czy w warcaby, tak? Nawet jeżeli ktoś ma zwolnienie lekarskie, to nie będzie siedział na ławce i nic nie robił, tylko będzie chyba grał w ping-ponga czy w warcaby. Ja słyszałem, nie wiem, czy to prawda, możecie mi napisać w komentarzach. Ale jeżeli chodzi o technikum, to tak. Nauka jak wszędzie. Jeżeli czegoś nie potraficie i coś jest nowe, to musicie to zrozumieć, musicie się przyłożyć i tyle. Najgorsze stresy to były oczywiście związane z maturą. Matura, ostatni rok, to była masakra. Każdy oczywiście musiał się nauczyć czegoś. Co tu tak? Ej, ja się naprawdę boję. Tu coś brzęczy. Cii, nie mówcie nikomu, że tu jestem. Nie, bo ten pies naprawdę tam chodził, ten pies i już go nie ma. Ja teraz się bałem, że nagle mi się tu pojawi i tak w ogóle mnie zje. Jeżeli chodzi o resztę edukacji, to muszę tak powiedzieć. Najgorsza była ta matura i egzamin, ale oczywiście z tego dało się wszystko ogarnąć, bo po prostu no, człowiek się jakoś tam przyłożył i się nauczył. Jeżeli ktoś się uczył 3-4 lata, to potrafił podejść do tego, żadnego problemu. Więc to nie było ten, tylko że stresy były, wiadomo, nie? Nawet jeżeli ktoś jest święcie przekonany, że da radę, to zawsze ma stres. Ale jednak, moi drodzy, nie ma nic fajniejszego Jak po prostu ten okres taki, gdzie jeszcze człowiek jeszcze nie jest taki jakiś pełnoletni, znaczy nie jest samodzielny, bo jeszcze tam się mieszka z rodzicami, czy wiadomo, też się nie ma pracy, to tam też pieniędzy swoich nie ma człowiek. Ale wiadomo, nie przyjdzie do domu, jest obiad zrobiony, czy śniadanie mu ktoś zrobi, czy pieniądze jakieś dostanie kieszonkowe, czy tam sobie już zaczyna dorabiać wtedy jakiś człowiek. Ale już się to kończy potem. To się potem kończy i szkoła średnia się kończy, idzie się na studia, wyjeżdża z domu albo się idzie do pracy i trzeba zarabiać na siebie. Więc jeśli miałbym wybrać, czy miałbym na przykład teraz dalej się, przepraszam, czy miałbym teraz na przykład chodzić do szkoły, do technikum i uczyć się i mieć takie życie, jak wtedy miałem, czy miałbym dalej robić to, co teraz, czyli na przykład zarabiać na własne życie, pracować, po prostu pracować, to chyba wolałbym wrócić. Mniej stresów, praktycznie żadnych zobowiązań, chyba że wobec rodziny, rodziców, czy tam kumpli. Żadnych jakichś takich naprawdę większych stresów, takich problemów. Wtedy problemem było to, że był na przykład sprawdzian jutro. To był problem. A dzisiaj problemem może być wszystko. Dzisiaj problemem może być wszystko, że coś nie tak ze zdrowiem, że nie masz hajsu, żeby zapłacić jakiś rachunek, albo ci się spieprzył samochód, albo ktoś cię tam, kurczę, z jakąś zapłatą gdzieś tam wzywa. Ktoś ci tu wysyłają z jakiegoś urzędu i musisz coś podpisać. To powiem szczerze, jeżeli ktoś się uczy i idzie do technikum czy liceum, to niech się cieszy i naprawdę niech nie zmarnuje tych ostatnich lat, bo ja już nie mówię studia, bo studia też są fajne, ale szkoła średnia to jest taki okres, gdzie fajnie naprawdę jeszcze da się zakumplować. Jest tych godzin cały czas 8 czy 6 godzin dziennie, są potem praktyki, nawet chyba 10 godzin dziennie, siedzą po prostu te same osoby, z nimi potrafimy się dogadać, po szkole się potrafią dogadać, potrafimy ze sobą wyjść na przykład gdzieś na piwo, czy potrafimy gdzieś wyskoczyć na ognisko weekendowo. Naprawdę, jeżeli jakaś taka znajomość wam przetrwa po technikum czy po liceum, no to życzę wszystkiego dobrego i życzę wam tego, żeby wam się ułożyło. No. Nie wiem, czy w ogóle czegoś się dowiedzieliście dzisiaj fajnego. Tyle tutaj nagadałem. Ale chciałbym strasznie dużo powiedzieć na ten temat, bo tak mi się teraz przypominają takie sytuacje, jak się pojechało na wycieczkę i tam się takie rzeczy działy, jak się pojechało gdzieś na grill, ojej, ile tam się rzeczy działo. I nie mogę wam tego powiedzieć, po prostu to są takie prywatne przygody i jakieś wspomnienia, ale muszę wam powiedzieć, że naprawdę polecam, wszystkim polecam.
Nie zmarnuj, znaczy polecam, no mam nadzieję, że każdy idzie, <laughs> przynajmniej będzie miał maturę, ja mam nadzieję taką. A to już czy pójdziecie na studia, czy do pracy, to już tylko i wyłącznie wasza potem będzie decyzja, no chyba że rodzice będą nalegać, to wtedy to nie będzie tylko wasza decyzja. Ale jeśli chodzi o szkołę średnią, w moim przypadku technikum, to uważam, że to były najlepsze lata i jeżeli będziecie siedzieć na uboczu i będziecie w tej grupce ludzi, o których nie będziemy potem pamiętać, bo też tak było. Czyli grupka ludzi, którzy się nie odzywali na lekcjach, którzy się po lekcjach nie odzywali, którzy na przerwie stali obok, tak, albo siedzieli w ogóle w kącie skuleni, no to przykro, przykro naprawdę. Starajcie się dogadywać, znajdźcie jakiś naprawdę wspólny temat, dogadajcie się, znajdźcie jakąś fajną grupkę znajomych, bo właśnie z tymi znajomymi będziecie przez najbliższe 3-4 lata właśnie chodzić. Chodzić do szkoły. I powiem szczerze, że nawet żałuję, że tak późno zaczęliśmy się dogadywać. Dopiero gdzieś w trzeciej, może pod koniec trzeciej i czwartej klasy drużyna, nasza klasa potrafiła być drużyną. I to było naprawdę świetne. Był jakiś wypad, czy komuś się coś stało, to zawsze była jakaś jedna wersja wydarzeń, bo nasz wychowawca, tak na koniec, zawsze podkreślał, były wojskowy, zawsze podkreślał, że nasza klasa od pierwszej czy drugiej klasy, pierwszego roku nauczania, jest dobrą, ale musimy się naprawdę trzymać razem. To znaczy, jeżeli ktoś uciekł z lekcji, jeżeli ktoś coś spieprzył, wybił okno albo coś złego zrobił, to żeby reszta klasy stała za nim, po prostu. Wiecie, o co chodzi, żeby jego wersję wydarzeń trzymać. Żeby nie było czegoś takiego, że jeden drugiego kapuje, że on wypierdzielił z lekcji, ten zbił okno, ten tamto. Tylko żeby w miarę po prostu, oczywiście nie żeby kłamać, tak? Ale żeby jeden drugiego nie podpierdzielał, po pierwsze, aby każdy potrafił z każdym się dogadać i jeżeli nawet coś złego się stanie, to żeby wszyscy razem potrafili z tego jakoś, jako grupa wybrnąć. I to było bardzo ważne. I to do dzisiaj pamiętam, bo to był naprawdę dobry nauczyciel, to znaczy nauczyciel. Dużo nas nie uczył, bo tam jakieś swoje przedmioty miał, ale jako wychowawca to był naprawdę spoko gość, bo nawet w przypadku głupiej ucieczki zaznaczał, że jeżeli naprawdę macie uciekać, już o tym kiedyś vloga zrobiłem, chyba w wakacje, albo przed wakacjami, jeżeli macie faktycznie uciekać, to uciekajcie wszyscy, bo jeżeli ucieknie 10 osób, a 10 zostanie, albo co gorsza, ucieknie 15, a 2 zostaną, albo 5 osób zostanie, To to już jest tylko i wyłącznie świadectwo tego, że nasza klasa nie potrafi się dogadać. Jeżeli faktycznie chcemy coś zrobić razem, to wszyscy to powinni robić. I oczywiście nie zachęcamy do ucieczek, ale zachęcamy do tego, aby osoby potrafiły się zgrać. Bo jeżeli kogoś nie trawicie, no to prędzej czy później jeden drugiej da osobie w mordę, albo po prostu jeden z drugim pogada sobie na pewien temat, umówicie się po lekcjach, wybijecie sobie po zębie i tak to wygląda, tak? No. Tak to wygląda, moi drodzy. Wszystkie dziewczyny, tak to wygląda w świecie facetów. To nie jest tak, że wyrywamy sobie kartki z pamiętnika. No niestety, ale to już jest historia na... To jest temat na inną historię. O tak zwanych ustawkach typu czekam na ciebie po lekcjach. Kurczę. To były czasy. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Przepraszam, że taki długi, ale życzę wszystkiego dobrego, miłego dnia. Trzymajcie się. I mam nadzieję, że dacie lajka i napiszecie fajny komentarz. Naprawdę bardzo fajny komentarz. Tylko proszę was już, może o szkole nie pogadajmy. Nie, znaczy nie gadajmy już o szkole, dobra? Inne tematy są. Także pa pa!